Yo, siema, z tej strony mrvip. To jest odcinek taki wprowadzający w naszą nową, główną serię, którą ustawię jako chyba główną. Nie wiem, ale jest to seria OGame. Oczywiście chciałem wam wszystkiego najlepszego, złożyć wszystkiego najlepszego z okazji wczorajszego Halloween. Niestety wczoraj nie było odcinka, ponieważ nie miałem w ogóle czasu i nie miałem jak nagrywać, a teraz już mam czas i nagrywam dla was odcinek. Okej, to jest gra OGame, pierwszy raz w nią gram, więc mogą być faile, ale poczytajmy trochę. <clears throat> Zadanie pierwsze, zaopatrzenie podstawowe. Do rozbudowy twojej macierzystej planety potrzebujesz przede wszystkim wystarczającą ilość surowców, które możesz wydobywać z kopalni. Zapewnij sobie najpierw dostateczną bazę zaopatrzeniową, na przykład poprzez rozbudowę kopalni metalu i kryształów. Pamiętaj jednak o tym, że utrzymywanie w dobrym stanie magazynów kosztuje cię dużą ilość energii. Energię tę możesz zdobyć na przykład z elektrowni słonecznych. Tak, mogę się popisać moim polskim. Zadania. Rozbudowa... Dobra, co mam zrobić? Podgląd. Uhu. Czy to jest nasza planeta? Okej. Galaktyka, flota, sojusz, galaktyka. Surowce, stacje, surowce. Może surowce. Uhu. Okej. I co mamy? Kopalnię metalu. Kopalnia metalu, kopalnia metalu. Coś... To będzie do 55 odcinek. Jest jeszcze rano, więc mogę mieć trochę zryty głos, ponieważ niedawno wstałem, a jest zaraz 10, więc... Sorry. Okej, o nie, który musimy czekać. Dobra, ulepsz. <clears throat> Okej, dobra. Chciałem w tym odcinku wam powiedzieć kilka ważnych rzeczy, na przykład typu jakie wy byście chcieli też gry na moim kanale. Ulepsz. O dwa nie. Okej, surowce, planeta matka. Okej, to patrząc się, aż tam się skończy, chciałem wam zaproponować kilka gier typu na przykład SF Game, AQW, tak to się tak nazywało, dawno w to sam nie grałem, ale no mogę coś tam nagrać. No i napiszcie w komentarzu jakieś gry, oczywiście dzisiaj odcinek jest 9:50, odcinek będzie o 10:20 może. Dobra, nasza już kopalnia metalu już jest wykonana. Planeta matka. Okej, dobra, przechodzimy sobie na planetę, zobaczyć jeszcze nasze zadania.
Jest to zadanie. What? Where is my... Podgląd. Przepraszam, mój błąd. Podgląd. Czekajcie, czekajcie. Galaktyka, sojusz, flota, obrona, stocznia, w ogóle jakieś... Stacje, co to jest stacje? Pooglądajmy sobie. Trochę. Stacja matka. Nic nie możemy zrobić. To weźmy sobie surowce. <clears throat> Surowce, planeta matka. Kopalnia metalu. Kopalnia kryształu. Okej, to sobie ulepszmy. Ulepsz. No mamy dużo akurat kamienia i kryształów, więc możemy sobie zrobić, zapewnić więcej kryształów. 27 sekund, czyli pół minuty. Dobra, chciałbym jeszcze raz prosić, na przykład, jakie wy byście chcieli, żebym nagrywał dla was gry. Mogę być trochę ciszej niż normalnie, ponieważ obok mojego pokoju jest osoba, z którą mieszkam i on jeszcze śpi, więc... No więc nie będzie tak, nie będę mógł krzyczeć. Ja, jakie to straszne! O! Technologia. To było zadanie? Zarządzanie energią. No. Eksplorator... Nie, zróbmy sobie baterie słoneczne, żeby ulepsz. Dobra. <laughs> Ja muszę jeszcze, sorry, ale teraz będę na większość chyba... Znaczy przez ten czas teraz będę musiał się nauczyć grać w tą grę, więc będę sobie, poczytam sobie o tej grze, żeby już na następny odcinek, który też zapewne będzie dzisiaj albo już jutro, dzisiaj dopiero jutro. Przepraszam, jestem ociupinkę przeziębiony. Okej. Co do tej serii, ona będzie się pojawiała, jak tylko będę mógł ją nagrać, czyli jeśli będę jakiś special, jakiś odcinek, którego nie było, chciał nagrać, to nie będzie tej serii, ale ja już sobie przysięgnąłem na samego siebie, że będę tutaj już dla was nagrywał odcinki, że nie jest każde, że nie jakieś serie robię, a ich nie ma, tylko no serie, które będą. No patrzcie, jeden gramy niecałe kilka minut i już się nam tyle rzeczy mamy już. <laughs> Czekajcie, 2 minuty. 9. Okej, nieważne, co to jest? Zobaczmy sobie takie rzeczy. O, nowe rzeczy już mamy.
Aha, to jest po prostu ulepszenie, przepraszam. Elektrownia fuzyjna, przepraszam. To który mamy level? Zerowy? Aha, mamy poziom 0. Mamy za mało rzeczy. Wow, ale się nam szybko rzeczy kończą. Surowce. A nie, mogliśmy to. Okej, już chyba nam się... Nie, o Jezu, to dobra. To ja tak skończę ten odcinek. Jak się skończy nasze przerabianie, to skończę odcinek, więc ja byłem mrvip. Bardzo was serdecznie za to pozdrawiam, za to, że obejrzałeś ten odcinek. Jeśli chcesz więcej, daj łapkę w górę oraz napisz jakiś komentarz. Oczywiście nie jest to obowiązkowe, bo jak na samych wejściach wiem, że ktoś jednak to ogląda i mam taką satysfakcję z tego. No. Poczekamy już te 50 sekund. Albo mogę, Jezu, jak mi będzie słychać na odcinku. Jakbym jakiś stary był. Wcale nie jestem taki stary. Ogółem. No. Ogółem. Chciałem wam powiedzieć, że jak będę miał znowu mój komputer, to jest netbook, to nagram dla was drugi odcinek Minecrafta. No? Co wy na to? Co wy na taką nowość? Okej, więc już mi się czas już powoli kończy. Znaczy nie kończy, tylko ja sobie taki ustaliłem, więc jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie dać jeszcze raz łapki w górę, komentarza oraz napisać, czy mam poprawić coś w sobie, czy nie. Cześć. Pa, pa!